Dania jest jednym z najniżej położonych krajów w Europie. Najwyższy szczyt ma 171 metrów. To Møllehøj na Jutlandii. Ale w Kopenhadze, pod pióropuszem białego dymu, powstał górski kurort. To Copenhill. Elektrociepłownia i spalarnia odpadów ze stokiem narciarskim na dachu. W kompleksie oddanym do użytku w roku 2017 poza 450-metrowym stokiem jest ścieżka dla pieszych i najwyższa ściana do wspinaczki na świecie. To pierwsze miejsce, w którym spalarnię i elektrociepłownię połączono z ośrodkiem sportowym. Mikkel Madsen dba o stan techniczny infrastruktury.
It is one of a kind.
To jedyne w swoim rodzaju miejsce.
Hopefully there's going to become more of them, because this just makes so much, much sense of having this power plant beneath and then using the roof of it.
Liczę, że powstanie takich więcej. Wykorzystanie dachu to sensowne rozwiązanie. Przed otwarciem stoku Mikkel musi oczyścić i nasmarować elementy ruchome wyciągu, którym narciarze wjeżdżają na szczyt stromego zbocza Copenhill. Nadmorska lokalizacja wymusza częste prace konserwacyjne. Sól w powietrzu przyspiesza bowiem korozję. Ten wyjątkowy budynek jest mekką duńskich narciarzy. Ale pod rozrywkową powłoką kryje się coś znacznie poważniejszego. Spalarnia odpadów nie nadających się do recyklingu generuje parę, która zasila turbinę produkującą prąd dla 150 tysięcy domostw. Niedługo ma tu zostać wdrożona nowa technika wychwytywania dwutlenku węgla z dymu. Mikkel kończy obchód tuż przed otwarciem obiektu dla gości. Kamila i Louise będą dziś pierwszy raz jeździć na nartach.
Instruktor Jakob zaprowadził je w niższe partie stoku i każe zjechać na dół.
I never tried skiing before, and I think it was very fun.
Nigdy wcześniej nie jeździłam, było bardzo fajnie.
I have two kids. It's not possible for me to just go to Sweden or Norway to ski.
Mam dwoje dzieci i nie mogłabym teraz wyjechać do Szwecji albo Norwegii na narty.
So amazing opportunity to ski here.
Wspaniale, że tutaj mogę spróbować. Po początkujących na stok wchodzą bardziej doświadczeni narciarze.